Wybierasz się samotnie, zmierz się z Pedro w wariancie jednoosobowym. Wyglądają bardzo fajnie, mała rzecz, a cieszy. W tym odcinku zajrzę do pudła i ocenię jakość wykonania gry Great Western Trail Argentyna od wydawnictwa Rebel, od którego otrzymałem ten egzemplarz. Jest to samodzielna gra z trylogii Great Western Trail, a całość ocenię oczywiście w mojej skali od tragedii aż po wzór. Jest to gra od jednego do czterech graczy od siedemdziesięciu pięciu do stu pięćdziesięciu minut oraz od dwunastego roku życia. W sklepach znajdziecie ten tytuł od stu dziewięćdziesięciu pięciu złotych. Jako właściciel ogromnej estancji na bezkresnych równinach Pampy, regularnie dostarczasz swoje bydło do najbliższego punktu załadunkowego. Aby zarobić pieniądze, dbaj o swoje stada, mądrze korzystaj z budynków odwiedzanych po drodze. Aleksander Pfister umie w gry euro, dlatego Great Western Trail z wariantem solo brzmi bardzo fajnie. Kliknij dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych filmach, krótkie intro i zaczynamy. Ilustracja bardzo kolorowa, akwarele poszły w ruch, klasycznie już dla całej serii ganiamy krowy, samo pudło lekko fakturowane, bardzo ciężkie. Moim zdaniem jest to aktualnie najwyższa możliwa jakość, a wymiary tego pudła to dwieście dziewięćdziesiąt siedem na dwieście dziewięćdziesiąt siedem na siedemdziesiąt sześć milimetrów. Sprowadź swoje krowy ze szlaku, a następnie przewieź koleją i zabierz na jeden ze statków. Udowodnij swoją siłę i uważaj na zmęczenie. Wybierasz się samotnie, zmierz się z Pedro w wariancie jednoosobowym. No to otwieramy. Instrukcja, duży format. Osobiście lepiej czyta mi się takie w formacie A cztery. Mamy tutaj dwadzieścia stron. Na końcu opisane uwagi ogólne i szczególne przypadki. Dużo tekstu, mała czcionka, jest co analizować, także zanim przetestuję wariant solo, to to troszeczkę potrwa. Chociaż jak ktoś zna klasyczne zasady G W T, tym łatwiej będzie mu wejść w ten tytuł. Dodatkowa instrukcja dla gry jednoosobowej na czterech stronach, a w tym wariancie zmierzymy się z Pedro. Dodatek do instrukcji, również cztery strony, akcje pomocnicze, opisane budynki, plansza. Przeciwnie do ilustracji na wieku, kolory stonowane, a jakość po prostu wow. Płótnowana, z dwóch stron, cała oklejona, wygląda wizualnie bardzo ładnie. Troszeczkę ikonografii, ale wszystko do ogarnięcia, aż chce się grać.
Plansza Pedra do gry jednoosobowej, gruba, dwuwarstwowa, ciekawe portrety, plansze graczy w czterech różnych kolorach. Nie chcę się powtarzać, ale tak dobrej jakości wykonania to dawno nie widziałem. Gracz niebieski, czerwony, biały oraz żółty. Woreczki mamy trzy, grube, z nadrukami. Notes punktacji starczy na wiele rozgrywek. Możemy zdobywać punkty aż za dwanaście rzeczy. Drewienka, klasyczne dyski, są to dyski graczy, po osiemnaście dla każdego. Ładnie pomalowane, żadnych odprysków. Lokomotywy, czterech hodowców, a do nich mamy jeszcze takie oto gustowne kapelusze. Mała rzecz, a cieszy. I takie małe kostki to znaczniki zboża i certyfikatów, po dwa dla każdego gracza. Karty. Jest ich sporo, ale jak widzieliście, nie zmieszczą się w koszulkach po wysokości do tego insertu oczywiście. Klasyczna sytuacja. Malownicze ilustracje. Wyglądają bardzo fajnie. Fronterizo, Holando Argentino, Blanco Ore y Negro, Serrano, Francuero. Dobra, może nie będę tego czytał, bo tylko to kaleczę na pewno. Jest jeszcze czarna. Ale same karty to naprawdę fajna jakość, jakby od razu już były w koszulkach, śliskie, także w sumie może nawet koszulki nie są potrzebne. Jest i byczek, karaku, karty celów, karty wyczerpania, kafle i żetony schowane pod insertem, to już wiem, dlaczego to pudło było takie ciężkie.
żetony blokady, pieniądze, gruba tektura z fakturą, żetony statków, plany miast, mamy na przykład Rotterdam, Le Havre, Liverpool, żetony pracowników, maszynista, fioletowy to cieśla, a zielony to był pasterz, żółty rolnik, żetony pomocnicze oraz żetony budynków. Wróćmy może do insertu. Jest wytrzymały, to trzeba mu przyznać. Twardy plastik, ale pytanie, gdzie będziemy trzymać te wszystkie żetony? Moją oceną, jaką dostaje Great Western Trail Argentyna za jakość wykonania jest wzór minus. Mimo że karty nie zmieszczą się w koszulkach do insertu, to one same nadrabiają przyzwoitą jakością. Świetna jakość komponentów, jedna z najlepszych, jakie miałem okazję oglądać. Plansza robi robotę i na pewno wizualnie to ta gra przyciągnie niejednego gracza. Dajcie znać w komentarzu, czy już udało wam się zagrać w Argentynę i jakie są wasze wrażenia. Wszystkie niezbędne linki zostawiam w opisie tego filmu. Uderz w suba i dzwonek. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.